Droga istoto światła, jeśli to wideo pojawiło się dla ciebie, uwierz, to nie jest przypadek. Ktoś, kto nieustannie zajmuje twoje myśli, wreszcie zrozumiał, że nie może oprzeć się twojemu wyjątkowemu przyciąganiu. Aniołowie mówią, że jest ktoś cudowny w twoich myślach, ale jeszcze nie stoi u twego boku. Życie, ze swoimi krętymi ścieżkami, uniemożliwiło wam idealne skrzyżowanie dróg. Za każdym razem, gdy poczuliście połączenie, pojawiała się wielka bariera między wami. Jednak zmiany są w drodze i ta przeszkoda wkrótce przestanie być problemem. Ta wyjątkowa osoba odkrywa głębię swoich uczuć do ciebie. Doświadcza lawiny emocji, jakich nigdy wcześniej nie znała. Im bardziej próbuje wyrzucić cię ze swoich myśli, tym trudniej jej to zrobić. Stałeś się stałą, nieuniknionym rozproszeniem. Zrozumiała, że najlepszym sposobem na ukojenie tego niepokoju jest zaakceptowanie wielkiej zmiany. Nie potrafi wyobrazić sobie całkowitej utraty ciebie i zdecydowała się podjąć ryzyko bycia z tobą, nawet świadoma konsekwencji dla siebie i dla innych wokół niej. Pomimo przeszkód wierzy, że to jest tego warte i ma nadzieję, że ty również w to uwierzysz. Ta podróż ku tobie nie odbędzie się z dnia na dzień. Zajmie trochę czasu z powodu wielkości przeszkody, która kiedyś stała między wami. Potrzebna jest dodatkowa uwaga i cierpliwość, aby zapewnić, że więź pozostanie stabilna i nienaruszona. Pośpiech mógłby wszystko zniszczyć, dlatego cierpliwość jest niezbędna. Twoi aniołowie stróże odradzają próby przyspieszania procesu. Pozwól rzeczom dziać się naturalnie i pozwól tej osobie zbliżyć się do ciebie. W tym roku wydarzy się przełomowy moment, gdy podejdzie do ciebie z pewnością siebie, prawdziwym uczuciem i obietnicą kochania cię na zawsze. To wielkie wydarzenie was zbliży, gdyż otwarcie wyzna swoją miłość. W ciągu kilku miesięcy skontaktuje się z tobą, aby opowiedzieć o zmianach, które wprowadziła w swoim życiu, przygotowując się na ciebie. Przygotuj się na znaczące dostosowania i uwierz, że wszystko wydarzy się tak, jak powinno. Pamiętaj o kilku ważnych rzeczach. To normalne czuć się podekscytowanym i zdenerwowanym jednocześnie. Cierpliwość jest kluczowa, ponieważ dobre rzeczy wymagają czasu. Pamiętaj, że jesteś kochany i chroniony. Wszechświat jest po twojej stronie, starając się dać ci miłość, na którą zasługujesz. Weź głęboki oddech i pozwól, aby te słowa dotknęły twojego serca. Pozwól swojemu duchowi przyjąć przesłanie aniołów. Pamiętaj, że to czas oczekiwania, cierpliwości i wiary. Bądź otwarty na miłość, która nadchodzi. Często przypominaj sobie, że jesteś naprawdę wyjątkowy i że twój urok jest nieodparty. Stopniowo rozpoznajesz wyjątkową osobę, którą masz na myśli. Ona może mieć chwilę zwątpienia, ale każdy krok przybliża ją do ciebie. Niezależnie od tego, czy zmiany są duże czy małe, dostosowuje swoje życie do twojego jako wyraz zaangażowania i dowód miłości. Twoi aniołowie stróże są z tobą na każdym kroku, działając za kulisami, aby zapewnić, że wszystko wydarzy się we właściwym czasie. Pamiętaj o tym przesłaniu w chwilach spokoju i samotności. Nie jesteś sam. Głęboka miłość jest w drodze. Zaufaj obietnicy, że do końca roku ta wyjątkowa osoba otwarcie wyzna ci swoją miłość. Ten moment przyniesie ogromną przemianę w twoim życiu. Trzymaj swoje serce otwarte, ducha pełnego nadziei i umysł spokojny. Miłość nadchodzi, prowadzona przez wszechświat i strzeżona przez aniołów. Ta miłość będzie warta czasu, cierpliwości i wiary, które w nią zainwestowałeś. Pozwól, aby to przesłanie twoich odważnych aniołów rozbrzmiewało w tobie, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Zachowaj je w chwilach zwątpienia, pozwalając mu prowadzić cię, gdy czekasz, aż twoja wyjątkowa osoba dostrzeże twój nieodparty urok. Pamiętaj, że cierpliwość jest kluczowa i że miłość jest w drodze. To czas, w którym wszechświat układa wszystkie elementy, abyście wreszcie mogli przeżyć miłość, która zawsze była wam przeznaczona. Ta osoba, która tak długo walczyła ze swoimi lękami i niepewnością, teraz jest gotowa całkowicie oddać się tej więzi, tak głębokiej i przemieniającej. Zrozumiała, że miłość, którą do ciebie czuje, nie jest chwilowa, ale jest siłą, która popycha ją do pokonania wszystkich przeszkód, które wcześniej wydawały się nie do przejścia. Oboje jesteście prowadzeni przez boską energię, która łączy was w wyjątkowy sposób, a każdy wspólny krok będzie okazją do wzmocnienia tego świętego związku. Droga do tego miejsca mogła być długa i pełna wyzwań, ale każde doświadczenie przygotowało was na ten moment, kiedy wreszcie możecie odnaleźć się w miłości czystej, szczerej i pełnej celu.
To czas, aby uczcić odwagę was obojga, przyjąć wrażliwość i zaufać, że wszechświat sprzyja miłości, która jest większa niż cokolwiek, czego doświadczyliście wcześniej. W miarę jak zbliżacie się do tego nowego rozdziału, kluczowe jest, aby utrzymać otwartą komunikację i serce gotowe do przebaczenia oraz zrozumienia. Ta osoba jest gotowa otworzyć się w sposób autentyczny, dzieląc się nie tylko radościami, ale także swoimi słabościami, mając pewność, że zostanie przyjęta przez ciebie. Nauczyliście się, że prawdziwa miłość nie polega na perfekcji, ale na akceptacji, szacunku i gotowości do wspólnego wzrastania, nawet w obliczu przeciwności. To czas, aby zostawić za sobą niepewności przeszłości i przyjąć przyszłość, w której zaufanie i troska staną się podstawą wszystkiego. Wszechświat wysyła wyraźne znaki, że to właściwy moment na wasze połączenie, a każdy gest miłości i zrozumienia, który sobie okażecie, będzie krokiem w stronę jedności, która przekracza czas i przestrzeń. Jesteście wezwani, aby stworzyć historię miłosną, która nie tylko was umocni jako jednostki, ale także zainspiruje wszystkich wokół, pokazując, że prawdziwa miłość jest możliwa i przemieniająca. To czas, aby w pełni zaufać boskiemu planowi, który was połączył. Wątpliwości i lęki, które wcześniej was prześladowały, ustępują teraz miejsca wewnętrznej pewności, że jesteście na właściwej drodze. Ta osoba jest gotowa być partnerem, na którego zasługujesz, oferując bezwarunkową miłość, wsparcie i szczere zaangażowanie w budowanie pełnego życia u twego boku. Ty również jesteś gotów być bezpieczną przystanią, której ona tak bardzo potrzebuje, pomagając jej pokonać ostatnie bariery i uwierzyć, że szczęście, którego tak długo szukała, wreszcie jest w jej zasięgu. Razem macie szansę stworzyć związek, który będzie oazą pokoju, gdzie oboje możecie być naprawdę sobą, bez masek i lęków. To czas, aby uczcić drogę, która doprowadziła was do tego miejsca i przyjąć przyszłość z pewnością, że jesteście przeznaczeni, by przeżyć miłość tak głęboką, jak sam wszechświat. Niech to przesłanie będzie potężnym błogosławieństwem w twoim życiu, oświecając twoją drogę miłością, pokojem i boską mądrością. Niech wszechświat pobłogosławi to zjednoczenie niezachwianą ufnością, harmonią i więzią, która pogłębia się z każdym dniem. Niech wszystkie bariery zostaną usunięte, a każda chwila będzie wypełniona radością, zrozumieniem i miłością, która przekracza czas i przestrzeń. Niech ta podróż będzie naznaczona ciągłym wzrostem, głębokim uzdrowieniem i spełnieniem wszystkich marzeń, które zostały zasiane w waszych duszach. Niech tak się stanie, z łaską i ochroną aniołów, teraz i na zawsze. Amen.